Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z trybu skrzydłowy na Szarlaście. Mam nadzieję, że teraz to będzie wygrana, bo już zagrałem kilka mapek. Hello. Czy meczy na tej mapie, ale
Hello, bro.
w końcu gość, który coś mówi. Car. Dobra, leżysz. Dobra, mamy to.
Good.
Where are you from?
Portugal.
Portugal?
Yeah.
Okej. A więc teraz Portugalczykiem. Dobra. To jest kill numer 3. Musimy to wygrać, nie ma innej opcji. Mam nadzieję, że tak na spawnie go nie ma nigdzie. Ojej. O nie. No w sumie źle to zrobiłem. Razem to źle zrobiliśmy, powinniśmy to zupełnie inaczej rozegrać. Przeszedł gdzieś tam. Tunnel, tunnel. Nie, czemu tak? <laughs> Ładnie. 2-1 dla nas. Aj, nie, nie zdołałem już. Minus 22 only. Tylko 22, nie zdołałem więcej. A tak szczerze, powinienem mieć go. Na szczęście on to zrobił 3-1.
Z tyłu chyba nie mam nikogo. Kurde, czemu on się spojrzał w tym momencie? Cholera. Ajajaj. O ty! <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę, że miałem problemy z takim typem, nie? 1 HP mu zostało. Pewnie już podał info. O nie, miał czas. Ale nie. Nie, nie, on kupił... Nie mam po prostu siły. Ruszył się w końcu. Nic, jestem bez granatu, bez niczego. Dobra. Całe szczęście. Ja podejrzewałem, że gdzieś w tamtych stronach jest. GG, no. Jeszcze nic nie wiadomo. Mhm. Smith ma połowę mniej HP. Nice. Super. 5-2 dla nas. Nie powinniśmy już tego zepsuć. Mhm. Ładnie to zrobił.
Nice, bro.
Thanks. Mamy po 7 killi. 6-2 dla nas jako wynik. Nie wiem, co mi tak ping nagle poszedł do góry. Mam nadzieję, że zaraz się ogarnie, bo ja nie wytrzymam. Wiedział, że tu jestem. No, ładnie. Nice.
Nice, bro.
Weźmiemy sobie darmowego flasha za to. 7-2.
Ładnie. 8-2. Tego już nie można zepsuć. No po prostu nie ma takiej opcji nawet. Niepokoi mnie ten ping tylko. Nic poza tym. Dobra, jeszcze jeden gdzieś. Nie wiadomo gdzie. Sobie poczekamy. No to jest ten gorszy jeszcze. Powinniśmy dać radę. Chyba że jakimś magicznym cudem zaskoczy. Nie wiem, czy patrzeć czy tu, czy tu. Mamy 9.
GG, bro.
Thank you for game. A wy zostawiajcie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, które widzimy się w następnych materiałach. Zobaczymy. <clears throat> Tylko jakie to były rangi. No nie fajny, pięknie fajny. Skrzynia snów koszmarów. Ładnie. Gold 1. A to widzimy się w następnych materiałach. No i siemanko.